Cześć, tutaj zakrzu02, a to jest pierwszy odcinek mojej nowej serii Super Meat Boy. Jest to gra bardzo trudna i bardzo frustrująca. Jest praktycznie <laughs> i pewne poziomy są niemożliwe. Ja w niej trochę grałem, więc wiem, co nas czeka w różnych poziomach. Więc zacznijmy sobie. To pominiemy. Tom, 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 The Forest. Tak. Zaczniemy od poziomu The Forest. Ja już sobie przeszedłem do tego bossa, na którym się zawiesiłem, ale my sobie zaczniemy dla serii od nowa. Od pierwszego poziomu, który jest banalnie prosty. Banalnie prosty. Króliczku, lepiej uciekaj. Jest to gra niezależna. Kierujemy tutaj chłopaczkiem z mięsa, więc jakby co to uprzedzam, że to nie jest krew. Tylko <laughs> mięso jakby. Uhu! I jak przejdziemy level, to są takie replaye jakby, zaraz jak zginiemy parę razy, albo chociaż jeden raz w jednym poziomie, to wam pokażę, o co chodzi. No. Kurde, a! Tak, z tym levelem się długo męczyłem. O! Jest coś takiego dziwnego. No, o! Co to jest? Coś nas wessało. Czy to jest automat z minigrami? Dobra. Aha, to jest taka 3-bitowa wersja. To jest nie do przejścia, więc tyle wam powiem. Więc my tutaj się zabijemy na pałę po prostu. Tam coś jest? Nie. Tam musimy dojść. Tam po ten plasterek muszę dojść. Nie wiem, co to znaczy ten plaster zbytnio, ale wiem, że game over. No dobra. Więc tego nie zaliczyliśmy. Sky Up. My skończyliśmy na tym. Chyba tak. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Na Holy Mountain. Uhu! Ui! No znowu nam dziad tutaj świnka w jakimś monoklu. O! I tutaj wam pokażę, o co chodzi z tamtymi. Wiecie, trzy razy tutaj zginiemy. I pokażę, jak to fajnie wygląda. No to akurat nie było specjalnie. Ale zobaczycie, o co chodzi. No kurczę. Mówiłem już, że gra potrafi dać w kość. No kurwa. Ja chcę rekord pobić.
Kur! Ta gra jest niemożliwa. W pewnych miejscach. No kur! Nie wierzę. Nie wierzę. No kur! Prawie. W tej grze mogę strasznie kaleczyć. Tylko tyle wam powiem. Na jednym levelu naprawdę się zaciąłem kiedyś. No! Goddammit! Co to kurde jest? Jest! Long jump. I teraz wam pokażę, o co z tym chodzi. Widzicie? Paru tutaj Super Meat Boyów biegnie. I niektórzy się zabijają, niektórzy nie. I jak widać, tutaj dolecieliśmy, a ci nie. I nam zabrał dziad świnię. Świnię. Dziad świnia zabrał nam naszą dziewczynę. <laughs> Także... Cześć. No nie! Znowu. Postaram się tutaj robić krótkie... Cholera. <laughs> Nie wiem, że tam jest chwila. Krótkie odcinki bardziej. Gdzieś tak po 10 leveli średnio. Zależy, czy będę kaleczył, czy nie. Więc... Uhu! Jej! Wii! O, i teraz będzie dość taki irytujący level. Tak jakby nie to, że piekło, ale mi to trochę piekło przypomina. Wow. Jest! W jednym kawałku. To jest trochę trudne. Ale my sobie bez problemu damy radę. I znowu nasz pan świniak. Wiecie co? Napiszcie mi w komentarzach, jak się ten nob może nazywać, który nam, wiecie, dziewczynę zabiera. O ten w monoklu pan. Śmieszny. Kurde. Jeach! Który level naprawdę potrafi tutaj przejść. Szczególnie ten. Ten level potrafi po prostu zmasakrować psychikę. Dosłownie. Przeleci? Combo wombo. Jest. I patrzcie, pum! A ten już sobie dalej idzie. Ten też jest niezły. W tym momencie nie wiedziałem, co ja mam zrobić. Bez kitu.
Jest! Tak to przeszedłem bez żadnej pomocy. Haha. No! Biegnę tutaj na Spartę, nie? Nie ma to jak biec na Spartę. I tak! Tak! What the fuck? Musimy jak najwyżej chyba podbiec. Więc tutaj widzę. No kur! Chciałem to przeskoczyć. No ja to jestem mądry. I tutaj bijemy na tą górę. Oj, yeah! Fuck! Kur! Bo drugi level w tym odcinku, w którym ledwo co ogarniamy. Fuck! Kurde, wiem, że to tak moje te piski dziwne są trochę, ale ogarnij się. Jest! Patrzcie, ilu próbowało. A tylko jeden zdobył księżniczkę. Dobra, mamy to. O! To jest level, przy którym się bardzo długo męczyłem. Kiedyś. Dobra, próbujemy na hardcora. <laughs> Nie udało się. A! Shit. Co? I trzeba mieć taktyczne podejście trochę. A! Tamta nas skasowała. Dziadła. Ops. Ops. Ach! Jest! Patrzcie. <laughs> Uwielbiam takie momenty. Taka cała Sparta idzie. O, to też jest jeden z bardzo trudnych leveli. Koszmarnie trudnych, że tak powiem. Tu odkryłem, jak grałem jeszcze wcześniej, odkryłem, jak tak wyoszukiwać. Nie powiem cheatować, ale tak jakby mówię, że nie są to kody, ale jest to takie coś, że można się wspiąć tutaj i skoczyć bezpośrednio tu. Tylko w niektórych momentach może skończyć się to niezbyt miło dla naszego chłopaczka. Super, super mięsnego chłopczyka. O. Super mięsny chłopczyk. Ach! Cholera! Fuck.
Oho! Ledwo. Dobra. Se przeleci. Żoliwy garnek. Jest! Żoliwy garnek. Boże, co ja gadam. Dobra. Po tym levelu to by było na tyle w tym odcinku. Także subscribe, comment and like. Pa, pa.